Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Małpa, a to jest moja nowa seria Zagrajmy w Minecrafta na modach. Jest to wersja jeden cztery dwa. Jak widzicie, już sobie założyłem świat, żeby mi się trochę zbuferowało. No i zaczynam oczywiście ze skrzyneczką, żeby nie było... No, zawsze to jest szybciej ten kilof zdobyć czy coś. Takie podstawowe rzeczy. Y, Jakie jest to paczka D N S, modpack D N S, coś takiego. Jest tu kilka modów. Swoje paczki nie składałem, bo nie umiem. Tutaj macie mody, które znam, nie znam. Czekajcie, no. Yy, no tutaj, tu na przykład nie wiem, z czego są te mody, te minery. Minery. Tutaj forestry, buildcraft. Tu jakieś, yy, nie wiem, co to może P A M albo nie, nie wiem, P A M Harvest. Tutaj to Extra Bees chyba, yy, to z, z tymi pszczołami, że jest lepsze. Industrial Craft, potem Advanced Solar Panel, tam były jedne, tu chyba jeszcze będą drugie gdzieś solarki, o tu są solarki jakieś następne. Mm, co tu jeszcze mamy? Jakieś dodatki właśnie do tych Buildcraftów, Industrialów. Yy, no wszystkie mody ogółem, o Forestry jest, tutaj możecie zobaczyć. Ogółem te mody będziemy wszystkie poznawać. O, jakiś Iron Man, no. Będziemy poznawać, bo sam nawet wszystkich modów nie ogarniam. Ale to z wami się po-, nauczę. Portal Gun, tutaj jeszcze, no Forestry dalej. Pełno tego jest. Dobra, tu ten, yy, skrzynkę zostawiamy, niepotrzebna. Może sobie weźmiemy gumę, bo jak wiecie, guma będzie przydatna. No i drewno będzie trzeba skosić. Kurde, na złość nie dali nam siekierki. Getting wood. Yeah, pierwszy achievement wykonaliśmy. Y, tu jak widzicie jest jakiś, y, czat, nie wiem jak go wyłączyć, jeśli byście wiedzieli to... No, a przecież kurde, mogliby, y, moglibyście napisać. O ile się nie mylę, tu jeszcze, o, Pocket Craft to jest. Bardzo fajny taki crafting. O, na miejscu, tutaj sobie coś układam i wychodzi mi. Y, jeszcze czekam tylko na mo-, y, modyfikację, y, Thaum, Thaum, Thaumcraft i oczywiście Equivalent Exchange. Wiem, że wielu, wiele osób nie lubi, y, Equivalenta, ponieważ ułatwia grę. No ale zobaczymy, co nam, y, trójeczka przyniesie. Podobno ma być właśnie wprowadzona na wersję dopiero jeden cztery dwa, czyli tą, co mam.
Hmm. Dobra, żelazo zbiorę, ale na razie kopru. Tu macie koper, tu jest y, y, tin i tu jest koper, bo to są te kopry właśnie z dwóch wersji, z Build, nie, z Forestry. Forestry jest koper i w Industrial Craft. No i dlatego są dwa różne, ale jak się przepuści je w macerato-, maceratorze, y, to mm, będzie jeden, właśnie zrobi się ten jaśniejszy, bo jakbym przepalał, no to będą dwa rodzaje w skrzynce. Dobra, węgiel będzie potrzebny. Koper, koper, grzybki. Zobaczymy, co tu dalej. A pewnie będziecie mieli ciemno. Tu jest koper. Dobra, nie idę tam dalej. Mm, idę z... Kurde, nawet nie wiem, jak się teraz mapkę włącza, tą dużą. Hmm. O, czekajcie. To jest przybliżenie, to nie. O, jest. Dobra, tu jest pusty, o, tu jest boss. Zaraz. Ej, czekajcie. Strasznie teraz y, pozmieniali klawiszologię. Nie wiem, czy to po prostu... Y, a nie, klawiszologię. No to w modach jest klawiszologia. No, czyli pozmieniali w tym... Jak ten mod się nazywał? Y, Rei's Minimap. To pozmieniali. Tak i tak. Mieczyk się zawsze sprzyda, to nam się nie sprzyda. Yy, siekierkę tu damy, to do góry, góra. O, dobra. Yy, zobaczymy, czy jest ten trikapitor. Tak, jest. Na szczęście nie będziecie musieli czekać dniami, nocami, aż zetnę drewno. Yy, las, drzewo, drzewo, nie drewno. Yy, gdzie jest ten boss? Tu jest boss. Tak? O ile się nie mylę. Ha? A bo to są, to może to są te duże drzewa i one tak wyglądają. Nie, no mi się wydaje, że tu jest boss gdzieś. Zabijemy kurki, mm, ponieważ jest modyfikacja Mystcraft i jest do, potrzebne tam do tego piórko. Yy, dobra, hyc, hyc. Nie wiem, dobra, nie widzę tego. No nie widzę, to na, najwyraźniej to są te drzewa. Dobra. Pyk, pyk. Jajek się nazbiera. Potem może się rozmnożą te kury. Jeszcze jest fajna modyfikacja pokazująca, to znaczy nie mam w tej paczce chyba jej, yy, zużycie yy, miecza. Na przykład nie, że mam w pasku, tylko jest pokazane na przykład, że jeszcze zostało mi dwa razy dwieście razy uderzeń.
I to jest bardzo fajne. Można przy tym zobaczyć, jak się ten... No, jak zużywa się miecz. Na przykład jak gdy się tak klika w zwierzęta, jak się bije, to nie zadajemy damage'u, a punkty miecza spadają. Albo na przykład gdy rozwalimy trawę mieczem, to nie zabiera nam jednego punkta, tylko dwa punkty. O, tu widzimy jakieś źródło oleju. <gasps> Oh my god! I to to duże! Wow! No nie wierzę. Na tym źródle to my wyżyjemy chyba z pięć lat. O, tu jest boss. Ta, chyba tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. A to jest ogromne źródło wody. Y, la, y, lawy, nie. Oleju. Kurde, znowu klawiszologia mi się myli. Ale to naprawdę jest ogromne. Ale to trzeba mieć szczęście. Bo im wyższe to jest, tym więcej jest właśnie tego, tego, tego oleju. Jeszcze jak to się przerobi na ten żółty, na to żółte paliwo. To znaczy tak naprawdę według mnie to powinno... Dzień dobry, panie Endermanie. To powinno być, y, jak to się nazywa, nie ol, no, to powinna być ropa, a to żółte na przykład olej. Coś takiego. Bardziej tak logiczne to się wydaje. Czekajcie, L. Kurde! Ach, sorry, denerwuję się z powodu tej klawiszologii. Gdzieś słyszę pana zombie. Dzień dobry. Wow, nawet dwóch panów. Co oni tak powoli chodzą? Monster. Następny achievement. Jak widzimy, nie poszczęściło nam się. Tutaj widać ile, y, jakie ten daje, co daje, no. Ile nam pożywienia daje. Też fajnym. O, mamy pajączki. Też fajny mod właśnie. Dobra, pajęczyn mamy, nie pajęczyn, tylko piórek mamy sporo. Jajek też. Jeszcze będą nam książki pod... <gasps> Dzień dobry, panie ogórku. Bum! I bum, i bum. Dawaj pajęczyny. Dawać pajęczyny. Pajęczyny dawać. Co to jest? Co to było? Zaraz zobaczymy. O, jest pajęczyna. Dobra, jeszcze tych pozabijamy. O, koperek nam odkryli. Mam nadzieję, że modyfikacji tej nie dadzą. Co, co, co to jest? Shard of Minium. Sychy ardy. Y, y, ej, nie mogę sprawdzić. Jaki, o, coś się robi. Minium Stone. Sinterstone. Czuję, że do mnie szkielet strzela. Ha! Ha! Aj, ej, ej, ej. A tam drugi.
O ty dziadzie jeden. O Boże, a w wodzie trzeci. Uniki. Jestem jak ninja. Ha! Ciekawe, czy bro- bronienie się mieczem coś daje. Dobra, wolę nie próbować. Jeszcze zginę w pierwszym odcinku i co to będzie? Zaraz mi się miecz skończy, ale mamy na to sposób. Robimy sobie drugi w moim Pocket Craft. Raz, dwa, nie tak. Tak? Raz, dwa, ha! Mamy drugi Stone Sword. Yy. Myślę, że gdzieś się tu właśnie osiedlimy przy tym respie. Tak chodzę na razie w kółko. Yy. A tu zobaczymy jeszcze nie tu, tu. O. W tą stronę pójdziemy w ten biom zimowy. Ciekawe, czy są jacyś Polacy w ogóle na tym czacie. Nie interesuję się tobą, zombie, bo mi nie dasz łopata, ani mi nie dasz tego, czego ja chcę. A ty, creeperku, idź stąd. Boom! Lag. Ale nie zabrało mi na szczęście hapsa. Jej, ile mam mięska! Będzie to trzeba zgotować zaraz. Ło, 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 dwa creepery, nie. Dobra, tu nie ma nic ciekawego, to się osiedlimy jakoś tutaj. O Boże, Boże, co wy to ze mną macie? Bo w tej jaskini się jakoś osiedlimy sobie tam rozświetlę. Ale przydałyby się jakieś owce, no. Nietoperze? Dropi coś z nich? Z jakiego to moda? No od kiedy nietoperze pływać umieją, no bez przesady. Pierwszy raz nietoperza widzę. Wungiel, wungiel mamy, wungiel mamy. O, żelazo. Dobra. To będzie moja pierwsza baza. Yy, tak, tak, dobra, wszystko. Po, na pochodnie nie trzeba żałować kasy. O, o, o. Żelazo. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak mój pies szczeka. Szczeka na duchy. Pewnie. Dobra, potrzebuję trochę cobblestone'a na zbudowanie specjalnego piecyka. Mam nadzieję, że jest. Yy, zaraz się przekonamy. Trzeba dwa zwykłe zrobić.
Ustawiamy je w ten sposób i w ten. Jest! I mamy Slag Furnace. Yy, on jest jak zwykły piecyk, tylko że przepala, no jakbym drewno wrzucił, to byście na drewnie dobrze widzieli, że yy, przepala o wiele więcej. Zobaczymy. Yy. Hmm. Powiem wam, że interesujące. Patyki, piasek, klej. Ops. Co? No i chyba pogięło. siedemset pięćdziesiąt E U? Nie ogarniam. Bez przes... No bez przesady, ej. Patrzcie się, jakie to będzie łatwe. Y Stack tego to będzie, czyli dwa staki to będę miał stack obsydianu, a ze, ze stacku obsydianu dzielone na cztery będzie, będę miał szesnaście żelaza. O masakra. Szczerze to mi się wydaje tak, jakby to była modyfikacja... Yy... O, zmiana koloru kwiatka. Modyfikacja Equivalent Exchange. Melon. Dobra, tak przelecę szybko. To się zadziwiłem. To ja ciekawe, czy ja mam takie szczęście, że to tak drobi. O, Blaze Roda może. A to, to dobra, to jest. M. O, skąd ja... Raz, dwa. Szczerze to jest bez sensu trochę, no ale... Emerald. Przez tego zawsze dropnie jeden emerald. A to ciekawe, czy będzie to znikać, czy nie. A? Yy. Titanium ingot? Titanium ore. O, co? Coś tu jest. No, nowe sygnaturki. Hmm. O, diamondy można z tego. Nie, nie rozumiem tego, czemu taka ten. Może jak mam tego Silk Toucha. O, masakra. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, no. Będę musiał obczaić, co to za modyfikacja jest. O, nie wiem ile wrzuciłem, ale mamy to tyle. Yy. Dobra, robimy kill off. Yy, jeszcze raz sobie, sobie zobaczę to shard, yy, jak to się robi. Yy, z... O, trzeba mieć złoto, czyli troszkę wam powiem, że kosztowne to jest, no ale co to jest złoto, no. Złoto się i tak i tak do niczego prak- praktycznie nie zużywa, więc nie widzę żadnego problemu.
Dobra, mamy węgiel. O, ciekawe, czy ten piecyk działa też na koprze, tin, na tinie. Tin to jest chyba cyna, o ile mi się nie wydaje, o ile mi się wydaje. Nie wiem, nie jestem zbyt dobry z angielskiego, no ale idziemy tu. Żelazo mamy. Ale to, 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 to coś, to czerwone, to jest coś boskiego normalnie. Tylko żeby to nie znikało, to by było boskie. Jeśli to jest nowa wersja ekwiwalenta. Oj, nie wiem, nie wiem. Ale item subcio. Żeby z drewna diamenty robić. O, to jest uranium. Dobra, to trzeba tym. Uranium ore. Pamiętam, z tym uranium ore był yy, na chyba jeden... Nie, nie pamiętam. Yy, był taki bug, yy, że jeden uranium ore to było około ośmiu diaksów. Ja pamiętam na tym kiju na patyku yy, szukałem właśnie diaksów, a tu patrzę, było, to chyba miało czterdzieści coś tysięcy tego E M C. A ja, kurde, co to jest? No i dopiero później się skapłem, że to jest to uranium. Ale potem zmniejszyli do czterech, cztery tysiące coś tam. No połowę diaksa. Yy, tutaj mamy tinu jeszcze trochę. Apatii. O, z apatii doświadczenie leci. I widzę, że większe źródła są tych apatii, bo zawsze były yy, takie chyba małe, o ile się nie mylę. Nie chcę was w błąd wprowadzać. Tu jest pusto, dobra. Tu na razie sobie, a zbierzemy, co mi szkodzi. Pyk. A, dziękuję, dziękuję bardzo. Tu następne. Pyk. O, i tu następne. Mam siekierkę, pójdziemy ściąć to wysokie drzewo. Hyc, hyc, hyc. Żelazo tam widziałem? Jest żelazo, zaraz tam się pójdzie. Jak to drzewo... O, yy, tu jest, o, jest tu. Ulala, tu żelazny kilof, zaraz to wam takie coś pokażę. He? No nie mówcie, że nie działa na tym Treecapitor. Yy, co to jest w ogóle za drewno? Gdzie ono jest? O, tu jest. Fir log. Can produce siedemset pięćdziesiąt E U za jeden item. Czyżbym mógł to E U to jest chyba z Industrial Crafta. To co, mogę do Batboxa wsadzić, to się zmieni? Bo wiem, że redstone'a się da i redstone daje pięćset.
Hmm, to jakby dawało, też by było ciekawie. Nie powiem, byłoby na początku o wiele łatwiej. Bo, a zwykłe drewno? O, zwykłe drewno też. O, każdy daje siedemset pięćdziesiąt. O, będzie trzeba to zobaczyć co i jak. Dobra, hyc, wyskakujemy. Tin, nie chcę mi się na razie go zbierać, ale zbierzemy. Co mamy do roboty? Dobra, tin zebrany. Copper. Kilof poszedł. Przepadł na zawsze. Raz, dwa, trzy. Dobrze, że expa się dostaje za wykopywanie surowców, bo naprawdę trudno się ten level expiło. Żeby, no, do enchantowania, żeby cały ekwipunek zenchantował. No nie wierzę. Jest takie przysłowie, że głupi ma szczęście. To znaczy nie jestem głupi, no ale mam szczęście. <laughs> Ale jajca. I obok domku, którego za niedługo wybuduję, mamy mob spawnerek pająków, którego na razie zblindujemy. Copper. Block of... <gasps> Ulala. Koko. Dobra, to na razie zostawię. Logic Matrix Programmer. Co to jest? Silver Crowbar. Co weźmiemy to. A skąd ja mam? Aha, dobra, już wiem skąd mam stone'a, z tego. Z tego piecyka. Ale jajca. Mam to szczęście. Zobaczymy, do czego jest y, Logic, Logic. O. Matrix Programmer. Hmm, dobra, dobra. To się robi tak, jest do tego. A to jest potrzebne do tego. Router upgrade, router upgrade. Czyli do jakiegoś routera ulepszenie, ulepszacz. Ciekawe, ciekawe. Dobra, jak... Kurde, nie ten klawisz, to o, to. A jak ja nie znalazłem domku, tak jeszcze nie znalazłem. No miejsca na domek. Zobaczymy jeszcze, czy to jest na pewno boss. Jeśli podejdziemy bliżej, to na górze, o tu, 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 tak, tu, dokładnie jak wam pokazuję myszką, powinno się pokazywać życie, ale to jest boss. Bo co by był, robił?
Yy, to coś, co by robiło na pustyni. Jak to się nazywa? Nie wiem. Jej, ale to duże. Nie wiem, czemu się nic nie pokazuje, no. Fajnie trafiliśmy, czekajcie. Y, y, to, o. Przed nami, o, tu przed nami jest dżungla, tu pustynia, tu zima, a tutaj takie zwykłe. To ja bym się w takim razie osiedlił, nie to. Osiedliłbym się, o, tu następne źródło oleju mamy. Nie wiem, gdzie bym się osiedlił. Nie mogę biegać i nie mogę spać. Dobra, bo prawa autorskie będą. Get Fortune trzy Pick of Silk Touch. Nie da się mieć szczęścia trójeczki i Silk Toucha. Kurde, ale daleko jest ten klawisz z mapką. To jest obok Entera taki... Yy, yy, jak się nazywa ten uko-, taki ukośnik, o. To mi go dali. Przynajmniej u mnie na klawiaturze on jest koło Entera, bo wiem, że co klawiatura to jest jakoś inaczej ta klawiszologia. No wszystko to znaczy podobnie, tylko tam centymetrami się to różni. No i jakieś lagi, tak jakby to na lanie było grane, ale nie, nie, to nie jest lan, to jest single player. Ja tak chodzę w, w kółko, wchodzę i nie mogę miejsca sobie znaleźć na budowlę moją, na mój domek, na moje y, y, centrum dowodzenia, o. A jakbym się na wodzie wybudował? Nie, bo nie lubię na wodzie. Zawsze pamiętam, jak grałem na jakimś sobie y, serwerze single player, to budowali na tym, na wodzie bazy, te zamki, co mnie tak denerwowało, bo zawsze lubiłem sobie tą fosę kopać. I iść kopać. Nie, po prostu lubię kopać. Brałem tego sobie Diamonda, pickaxe'a, leciałem. Czekajcie, nie no, myślę, że... Hmm, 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 hmm. Kurde, nie to znowu to samo. No nie, nie mówcie, że jeszcze tu będą bagna. To jest w ogóle... Yy, paranoja! cztery biom... pięć, cztery, pięć. O, liter jeszcze, liter, czyli skóra jest potrzebna do tego. Do, do robienia yy, książek. O to co to rośnie, ryż? Nie wiem, yy, tu co mogę, grzybki. Ka-, cat tail, nie wiem, co to jest. Dobra, na razie nie zbieramy. Yy, dobra, widzę z tego, że odcinek trwa już pół godziny. My w odcinku nic nie zrobiliśmy. Yy, to znaczy mamy zapełniony ekwipunek. Niedobrze, niedobrze. Yy, trochę wam opowiedziałem o tych modyfikacjach. Yy, no i, no i, no i, no i ja sobie w międzyczasie znajdę jakie, jakąś miejscówę.
Yy, coś tam wybuduję, jakiś taki pierwszy domek. Yy, no i tyle zrobię w następnym, no, między odcinkami. Oczywiście nie jakąś już z-, ten, nie wiadomo co tam nie wybuduję. Pierwsze takie schronienie. Yy, no i kurde, już dziesiąty level. No i tyle. Co wam chciałem powiedzieć. Co zrobię. No i odcinka nie wiem, kiedy będziecie mogli się spodziewać. Po prostu nie ma czegoś takiego, żebym robił te odcinki na, si- na siłę. Będę miał ochotę, to go wrzucę. Nie będę miał ochoty, to go nie wrzucę, ale możecie być pewni, że tej serii szybko nie skończę, bo lubię grać na modyfikacjach różnych. W szczególności z tym ole- olejem. Olejem, ropą. Że jest tego tutaj tak dużo, to jestem po prostu happy. Jestem happy. Będzie tyle energii tej całej, że to jest niewyobrażalna ilość. Dobra, ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek mojej serii Minecraft na modach. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to komentujcie, subskrybujcie, plusujcie. No i czekajcie na następne odcinki, które pojawią się już niebawem. A ja was żegnam. Na razie, trzymajcie się. Pa!